Jak uzyskać najwyższy zwrot podatku z Niemiec? Oto co musisz wiedzieć o tych dokumentach. Rozliczenie podatku z Niemiec? Brzmi skomplikowanie? Nie martw się, za chwilę przeprowadzę Cię przez cały proces, krok po kroku. Pamiętaj, jeśli nie masz wszystkich wymaganych dokumentów, to my pomożemy Ci w ich zdobyciu i wykonamy darmową kalkulację zwrotu podatku. Pierwszy dokument, który będzie Ci potrzebny, to karta podatkowa Lohnsteuerbescheinigung. To roczne zestawienie Twoich zarobków, podatków oraz składek na ubezpieczenia. Otrzymasz je od swojego pracodawcy i jest to kluczowy dokument, który pozwala rozpocząć proces rozliczenia podatku. Kolejnym istotnym dokumentem jest zaświadczenie E U E W R z Polskiego Urzędu Skarbowego. Jeśli rozliczasz się w Niemczech jako podatnik z nieograniczonym obowiązkiem podatkowym, musisz wykazać dochody osiągnięte poza terenem Niemiec. Pamiętaj, aby zaświadczenie było poprawnie wypełnione przez urzędnika i podbite pieczęcią. A jeśli już wcześniej rozliczałeś się z podatku, dołącz kopię ostatniej decyzji podatkowej. To pozwoli niemieckiemu urzędowi lepiej zrozumieć Twoją obecną sytuację finansową i dokładnie wyliczyć należny zwrot. W przypadku pracowników delegowanych będą również potrzebne zaświadczenia o odprowadzonych składkach Z U S. Jest on szczególnie ważny dla osób, które pracują tymczasowo w Niemczech. A jeśli planujesz ubiegać się o ulgi, nie zapomnij o dołączeniu dokumentów, które to potwierdzają. Ulgi na dzieci, koszty dojazdu do pracy czy edukacji mogą znacząco zwiększyć Twój zwrot. Pamiętaj, aby mieć odpowiednie zaświadczenie lub rachunki. I ostatni krok. Wydrukuj wszystkie dokumenty, dokładnie wypełnij formularz informacyjny, podpisz w oznaczonych miejscach, a potem dołącz wszystkie niezbędne dokumenty i wyślij je do nas. Resztą zajmiemy się my. A teraz najprzyjemniejsza część. Oczekuj na swój zwrot, który może wynieść nawet do kilku tysięcy euro. Wszystkie formalności są po naszej stronie.